Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy poniedziałek i ten <laughs> poniedziałek tak szybko mi zleciał, że jest godzina czternasta dziewiętnaście. A ja mam wrażenie, że dopiero co zjadłam śniadanie o dziewiątej, więc czas pędzi, bardzo, bardzo pędzi. No, Dominik już pojechał po, em, po Klarusie, a Jasiu jest w domu. Mila śpi. <laughs> Gdy już wiecie wszystko, co się dzieje, no to ja się właśnie pomalowałam i czekam na Dominika, bo za niedługo właściwie musimy wyjechać, bo jedziemy podpisać umowę deweloperską w końcu. Czekaliśmy na to już, no tam się trochę sprawy pokomplikowało, pokomplikowały po drodze. No, trochę było stresów i załatwiania na nowo rzeczy, które były już załatwione, ale najważniejsze, że już jest prawie wszystko załatwione. Idziemy podpisać tą umowę deweloperską i w końcu oficjalnie będę mogła powiedzieć, że w końcu kupiliśmy nasze nowe gniazdko. No, więc nie mogę się doczekać, ale jakoś tak, wiecie, to jest o piętnastej, jest czternasta dwadzieścia, jakoś takie nadal dla mnie to strasznie nierealne <laughs> jest, że serio gdzieś jedziemy, coś będziemy robić. Mm. Ale nie mogę się doczekać. Dzisiejszy dzień jest taki jakiś, wiecie co, intensywny, bo jeszcze o siedemnastej Dominik ma wizytę u lekarza z Jasiem. Mówię, że Dominik, bo ja nie dam rady z nim, e, z Jasiulkiem iść, bo Jasiulek bardzo nie lubi lekarzy, e, więc mm, ja nie dałabym rady z nim iść, więc idzie Dominik. Więc wiecie, ma dzisiaj wolne, a to wolne tak szybko ucieknie, że nie lubię takich dni, które tak właśnie szybko mijają. No ale niestety to czasem właśnie tak jest, że mamy mnóstwo rzeczy do załatwienia i czas leci jak szalony. No cóż, nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania tego vloga. Już zwarci i gotowi, jedziemy. Nie?
A gdzie jedziemy?
Już mówiłam.
A, mówię. <laughs>
No, mówiłam, że jedziemy. <laughs> Więc oni już wszystko wiedzą. O Jezu, ale mi <laughs> oko szczypie. Ale mamy dzisiaj piękną pogodę, ale słuchajcie, dzisiaj rano obudziliśmy się i tak jak była normalnie wiosna u nas ostatnimi dniami, nie?
No, jeszcze cieplutko było, już można było tak.
Ciepło, wiosna, ja chodziliśmy albo w płaszczyku, albo bez. No po prostu idealnie, nie?
No.
A dzisiaj się budzimy, a tu śnieg za oknem. I to tak grubo tego śniegu, nie?
Tak. No.
Co prawda już ani grama śniegu nie ma. W ogóle nie widać, żeby był dzisiaj.
Tak, minęło parę godzin i już zero śniegu.
Tak, <laughs> ale się obudziliśmy i ten śnieg był. Całe szczęście już go nie ma. Jest piękne słoneczko i tak dalej, ale no chłodek pozostał właśnie, więc no. Ale czuję...
To pewnie przy, przez ten śnieg rano.
Co? No.
Jest taki chłodek.
Pewnie tak. Ale y, czuję się jak wtedy pierwszy raz, co jechaliśmy podpisać. Też był marzec. Wtedy.
To, to, to był też w marcu?
No.
I też była piękna pogoda. Ale dziwnie, nie? <laughs>
No, że tak jakby w, w takim samym okresie się to dzieje.
No. Więc jak się czujesz? Ekscytacja?
Tak, ekscytacja, lekki stresik, nie wiem w sumie czemu. Chyba po prostu, że to, że to, to, to takie, taka sprawa, nie? Że taka bardziej poważna.
No. Kasę trzeba zapłacić, to jest najgorsze. To boli moje serce. Strasznie. Nienawidzę płacić.
No.
Mhm. Dobrze, że do domu płaci.
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. I see you hesitating while you're waiting, like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it.
Dzień dobry, kochani, w środę. Dzisiaj mamy <laughs> środę, już dwa dni później niż ostatnie, co widzieliście. No może nie co ostatnie, co widzieliście, ale te z dnia, kiedy kupiliśmy nasze nowe gniazdko. <laughs> No, dzisiaj taki zakręcony dzień, więc tak naprawdę nie miałam się kiedy do Was odezwać, dopiero teraz, a jest godzina szesnasta, ale jestem umówiona dzisiaj na prezentację, więc to jest zawsze taki dzień mm, kręcący się wokół tego. Trzeba było jechać na zakupy, przygotować produkty. No, teraz Dominik mnie przynajmniej pakuje, ja nie muszę.
Więc chociaż tyle. A ja muszę się jeszcze pomalować i zabierać się w drogę, bo trzeba jeszcze dojechać. No widzicie, <laughs> kurde, czapa mi się odbiła. No widzicie, <laughs> tak wszystko dosłownie w biegu, że nie wiadomo kiedy znalazłam się w aucie i już muszę jechać na prezentację. No, więc tak to właśnie wygląda. Ale nie mogę się doczekać, bo bardzo lubię jeździć na prezentację i no, no po prostu to lubię. <laughs> Więc jeżeli jeszcze ktoś chce się ze mną umówić, zobaczyć na prezentacji, ewentualnie możemy też online zrobić, jeżeli bardzo, bardzo daleko mieszkacie ode mnie. No, ale teraz na przykład też dojeżdżam kawałeczek, więc najlepiej pisać po prostu. No a teraz w drogę. Załadowana, proszę Państwa. Tu jeszcze i Thermomix w nowy w bagażniku.
Gotta believe it, you gotta go get it for yourself.
Hello, witam Was w piąteczek. Ostatnio wychodzi mi coś, nagrywanie najlepiej tygodniowych vlogów.
I w te deszczowe.
Tak.
Ostatnio deszcz padało, jak szliśmy.
No ale nie wiem, czy to w tym vlogu, czy w poprzednim. <laughs> Ale tak, no witam się z Wami w piąteczek. Właśnie idziemy po Klarusie. Taki świetny pomysł. Ale zmokliśmy. Gdzie ta wiosna, Domin? Po, po Dominie najbardziej widać, że zmógł.
Zmyła i się zmyła.
A moja kawa to gdzie? Jest. Mama, mama, idzie mój ogon tak zwany. No co ty nie powiesz? Moja Milunia. Zmarzliśmy, znaczy w sumie nie, zimno nie jest, nie? Tylko zmokliśmy.
No.
Zmokliśmy. Ja jeszcze mam okulary mokre, muszę je wytrzeć. Dobrze, że zrobiłam ciasto pyszne, nie Domin? Dobre czy nie?
Bardzo dobre.
<laughs>
Najlepsze sernik w ogarnie, jak jadłem.
Za wiele ich nie jadłeś w sumie. <laughs> O. Dobra, idę kroić ciasto, już wam pokażę, jakie piękne zrobiłam. Proszę bardzo, takie piękne ciasto z truskawkami.
Jedz sobie.
Oczywiście z Thermomixa.
Jedz, jedz.
Dziwne. Ej, gdzie jest kamień? Gdzie jest kamień? O, jest kamień.
Co robicie?
Dobra, ej, to jest dziwne. Nie wiem, ile tego kamienia potrzebowałem.
Co?
To nie jest kamień, a to jest kamień. Dobra, kopiemy.
Patrz, co ja zrobię. A, byłaś pierwsza.
Wygląda troszeczkę do kamienia. Teraz pytanie, ile ja potrzebowałem tego kamienia?
Byłaś pierwsza.
Bo nie pamiętam.
Ta, siadamy na tacie?
Troszeczkę sobie sporo zapomniałem.
Dawaj, siadaj na tacie.
Kopmy sobie, nie wiem, z dziesięć sztuk chyba tyle wystarczy, nie? Albo dobra, jedenaście dwadzieścia,
<laughs>
Hej!
dobra, tyle wystarczy.
Hej!
Najwyżej zrobimy sobie piecyk do przepalania, to nam się przyda. Okej, mamy piętnaście sztuk, teraz podsadzamy się do góry.
A kuku!
Dirtem, nie wykorzystujemy kamienia. Okej, podsadziłem się.
Co tam?
Idziemy wrzucić do środka.
W ogóle to chciałam się pochwalić, że um, właśnie jestem na sto siedemdziesiątej stronie mojej siódmej książki w tym miesiącu. Przeczytałam <laughs> siedem książek. A gdybym nie, po, nie musiała sobie zrobić jednego dnia przerwy między poprzednią książką a tą, bo potrzebowałam takiej przerwy, <laughs> żeby odetchnąć trochę po poprzedniej, to pewnie i tą książkę skończyłam jeszcze w tym miesiącu, no ale już nie ma szans, więc można powiedzieć, że przeczytałam w tym miesiącu, w marcu, sześć i pół książki, mimo że jestem na sto siedemdziesiątej stronie, a tutaj jest sześćset stron aż, ale wiecie, na pewno jeszcze dzisiaj jest, jeszcze dzisiaj, jeszcze jutro, więc na pewno przeczytam chociaż połowę jeszcze, do połowy tej książki. No, no i pytacie się mnie, jak ja to zrobiłam i powiem wam, nie wiem, tak szczerze mówiąc, po prostu wciągnęłam się, wciągnęłam się w czytanie znowu, bo ja zawsze bardzo lubiłam czytać, ale, ale miałam takie zastoje, nie potrafiłam znaleźć książki, która mi się spodoba. A jak teraz właśnie znalazłam i się tak wkręciłam, zaczęłam czytać jedną, później chciałam jeszcze kolejną, zaczęłam jedną serię, później jak ją skończyłam, to zaczęłam kolejną serię, więc wiecie, jak się zacznie serię i, ci, i wam się spodoba jedna książka, czy jedna część tej serii, to już lecicie dalej i czytacie. I tak właśnie zeszło, że przeczytałam dwie serie, jedną książkę taką osobną i właśnie teraz czytam jeszcze kolejną osobną jakby książkę poza serią, chociaż to te, z tej książ-, z tych książek też jest seria, o, może tak. A jak to zrobiłam? To no mówię, no po prostu robiłam to w każdym wolnym momencie, w każdej wolnej chwili, nawet niekoniecznie wolnej, bo na przykład kiedy ym, bawiłam się z dziećmi bardziej, to było takie, wiecie, sie-, siedzenie i <laughs> coś tam przekładanie czegoś raz na jakiś czas, <clears throat> ym, rzucenie jakąś piłeczką czy coś takiego, to, to wtedy na przykład czytałam, czytałam, kiedy, ym, kiedy gotowałam, Na przykład, kiedy smażyłam naleśniki, w międzyczasie sobie czytałam. Kiedy coś tam się robiło i trzeba było poczekać, to ja czytałam. Bardzo mi też pomogły e-booki, bo wiecie, no, włączałam sobie po prostu na telefonie i mogłam czytać w każdym momencie, w każdej chwili, gdziekolwiek się nie <laughs> znalazłam. Nikt mi tej książki nie wyrywał, co nie? Bo Milunia też lubi książki i mi je wyrywała, jak ja czytałam na przykład takie tradycyjne. I mimo że kocham czytać książki tradycyjne, kocham je mieć w rękach i widzieć te, dotykać tych kartek, to zupełnie inne przeżycie jest, ale no jednak zdecydowanie łatwiej czytało mi się e-booki i myślę, że to jest duża zasługa właśnie tych e-booków, to, że przeczytałam ich aż tyle tych książek w tym, w tym miesiącu. No, ale jestem podekscytowana dalszym i wiecie, tym czytaniem i tak dalej. Więc no. Też e, ja trochę potrzebowałam właśnie czegoś takiego, takiej trochę odskoczni, troszeczkę tak się zdystansować. E, nie oglądałam na przykład YouTube'a w ogóle, nie oglądałam YouTube'a, w ogóle nie oglądałam e, TikToka, oglądałam TikToka e, bardzo rzadko, bardzo, bardzo rzadko, a jak już to mm, kiedy szukałam na przykład książek. I zamiast, bo na TikToku super właśnie <laughs> szukać jakichś książek, polecajek i tak dalej, więc to było właśnie to, że nie oglądałam YouTube'a i zamiast oglądać YouTube'a to czytałam książkę, zamiast siedzieć na TikToku czytałam książkę i tak zleciało, że przeczytałam te sześć i pół książki, więc potrzebowałam tego zdecydowanie.
Nagrywasz odcinek?
No, nagrywam odcinek, tak właśnie, no. Cześć! My właśnie przyjechałyśmy z Klarusią do sklepu. Gdzie, do jakiego sklepu?
Odcinka.
Smyka.
Na drugiej urodziny, bo jutro są.
<laughs> Tak.
Nie zapłaciła na całe trampolin kolejny raz.
No, czekaj, bo brudne.
Co robić?
Czyszczę, bo brudne. A teraz jesteśmy niewyraźne.
Tak?
O, już jesteś wyraźna.
I, idę, żeby cię widzieli moją prawdziwą twarz.
<laughs> No i przyjechaliśmy do Smyka. Idziemy coś kupić. Klara wybierze, tak? Wybierzesz dla Zuzi? To twoja przyjaciółka, nie?
No, u której byłam na noc.
No, Klara niedawno spała.
W ogóle cię najebałam. I Dziudzia mi pozwoliła spać jej letkiej piżamie.
No, to dobrze. Bo miałaś taką grubą, nie?
No, taką puszystą.
Puszystą, tak. A Klara nie lubi, jak jej ciepło.
Tak, tam jest Anastazja.
No, widzisz, to jak koleżanka kolejna. Może też kupuję prezent.
Na Dziudzi.
No.
Właśnie widzę, że jej mama trzyma.
<laughs> Dobra, idziemy, chodź, co? No, masz rację, trzyma prezent. Ale jesteś spostrzegawcza. Obyśmy tylko nie ten, nie kupiły tego samego, nie?
No.
To jest największy problem zawsze.
O, on kupił książkę, no bo widziałam ją ze sklepem książkowym.
W Empiku były, tak?
No.
No dobra, idziemy.
No.
<laughs> No.
Your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy.